Podjęta. Przechodzimy do punktu dziesiątego porządku obrad. Jest to podjęcie uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Bielsk Podlaski, rejon ulicy Mickiewicza. Projekt uchwały został dostarczony Państwu radnym, był poddany obradom Komisji Rady Miasta. Wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Otwieram dyskusję. Do dyskusji zgłosił się pan radny Krzysztof Grodzki. Udzielam głosu.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowna Rado. Pytanie w sumie krótkie. Czy my w związku z tym, że są wprowadzane nowe poprawki, ponieśliśmy jakieś do, dodatkowe fundusze w związku z tym związane? Dziękuję.
Dziękuję. Zaraz chyba pan burmistrz odpowie. Czy pan burmistrz odpowie? Tak, pan burmistrz Jarosław Borowski się zgłosił. Udzielam głosu.
Czy ponieśliśmy dodatkowe koszty, ponieważ należało zawrzeć umowę z wykonawcą planu w związku z rozszerzeniem obszaru. Natomiast kwotę, jaka to jest kwota, zaraz albo tu już, nie, już ja jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem, natomiast no, myślę, że to parę tysięcy złotych, tak? To, to, to był wydatek ubiegłego, ubiegłego roku.
Wszystko, tak? Dziękuję.
Tak, dziękuję.
Nie ma zgłoszeń do dyskusji, a więc zamykam dyskusję i projekt uchwały poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę przycisnąć przycisk za. Kto prze... I podnieść rękę, kto przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw i podnieść rękę. Kto się wstrzyma, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuje się i podnieść rękę. Informuję, że w głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały głosowało dwudziestu radnych, przeciw zero, zero wstrzymujących się, jedna osoba jest ciągle nieobecna, a więc uchwała została podjęta.